A figę zobaczycie, takiego wała. Czy tak Jezus mówi? No nie. Jezus tylko mówi, że temu złemu, przewrotnemu pokoleniu nie będzie dany żaden znak, jak tylko znak proroka Jonasza. I co ma na myśli? No, okazuje się, że tych podobieństw między Jonaszem a Jezusem jest nieco więcej i że to porównanie Jezusa było takie wieloznaczne. Teraz akurat przerabiamy Księgę Jonasza. No i na przykład wiemy, że Jonasz został wyrzucony z pokładu statku, kiedy zresztą sam się przyznał, że to jego wina, że ten sztorm przyszedł, ponieważ ucieka przed Bogiem Jahwe, ponieważ został posłany do Niniwy, a nie chce tego robić. Nie chce wzywać do nawrócenia ludzi, którzy są tak bardzo zepsuci. Gardzi, innymi słowy, Bożym planem. No więc został wyrzucony i sztorm natychmiast się skończył, morze natychmiast ucichło. Tak samo Jezus został uśmiercony, aby gniew Boży nie spadł na innych. Co się stało dalej? Następstwo stracenia Jezusa było spektakularne i doprowadziło do drżenia i pokuty tych, którzy to obserwowali. Tak samo ci dzielni marynarze, którzy podróżowali z Jonaszem, zaraz zadrżeli, wpadli w taki przestrach, bojaźń przed Bogiem Jahwe, złożyli mu ofiary i złożyli śluby, widząc, że faktycznie <laughs> wyrzucenie Jonasza za burtę spowodowało uciszenie morza. To było przyczyna skutek natychmiastowy. Poza tym, tak jak Jonasz przebywał w brzuchu ryby 3 dni i 3 noce, tak samo Jezus był w śmierci przez 3 dni i 3 noce. No i wreszcie można wspomnieć o tym, co stało się z mieszkańcami Niniwy. Oni, jak mówi Księga Jonasza, Bóg wyraża się tak o nich, że było mu żal tych ludzi, a niestety nie było żal Jonaszowi. No ale było mu żal tych ludzi, którzy nie potrafią odróżnić lewej od prawej. I właśnie poselstwo Jonasza umożliwiło im pokutę. Tak samo ofiara Jezusa umożliwiła nam poznanie prawdy, umożliwiła nam rozeznanie w tym, co jest dobre, co jest złe, a co najważniejsze, jak tego złego unikać i jak dążyć do dobra. Bez Jezusa nie jest to możliwe. Także kiedy czytamy tę księgę Jonasza, tego śmiesznego proroka, który się gniewa aż na śmierć za to, że usechł mu nad głową kawałek krzewu rycynowego, to możemy znajdywać ciekawe podobieństwa do Jezusa i ważne znaczenia misji naszego Zbawiciela. A tobie co najbardziej się podoba w księdze Jonasza?